Cześć, witam serdecznie, Marek Boryna, firma Podostore. Witamy w naszych spotkaniach z dezynfekcją, sterylizacją. Dzisiaj przechodzimy do wisienki na torcie, creme de la creme, czyli zaczynamy rozmawiać o sterylizacji właściwej i o autoklawach. Jako że jest to temat naprawdę rozległy, pasjonujący, podzielimy to wszystko na trzy spotkania. Dzisiaj witajcie w odsłonie pierwszej. Opowiemy sobie o autoklawie YESON serii trzy P V, autoklawie medycznym klasy B. Przyjeżdża do nas autoklaw. Autoklaw tak właśnie wygląda. Jest to autoklaw o pojemności ośmiu litrów. Przyjeżdża w specjalnym, dużym, drewnianym kufrze, który proponuję sobie zostawić na wypadek ewentualnego wysyłania go do serwisu, gdyby taka konieczność się pojawiła. Ten kufer jakby generalnie załatwia nam całą sprawę całego transportu. Autoklaw jest urządzeniem ciężkim. Te standardowe autoklawy, które znajdują się w naszej ofercie, gwarantują sobie niezawodność, pewność pracy, duży udźwig, dużą pakowność, natomiast są to urządzenia ciężkie. Ważą około czterdzieści kilogramów, dlatego wszelka podstawa, szanowni Państwo, jeżeli chodzi o ustawienie Waszego sprzętu, powinna być w miarę stabilna i, i pewna, czyli z udźwigiem czterdzieści kilogramów tak minimum. Nic złego się nie powinno wydarzyć. Ustawienie autoklawu, tak samo jak ustawienie frezarek, już wcześniej o tym wspominałem, nie może być to urządzenie wepchnięte w szczelinę, która jest idealnie dopasowana do jego wymiarów. Autoklaw tutaj ma z boku przestrzenie, którymi oddycha. Tutaj generalnie ma przestrzenie, którymi oddycha. Również z tyłu znajdują się różnego rodzaju elementy, które powinny być wentylowane. Nie możemy go wciskać tak całkowicie. Jeżeli chodzi o boki, to dajmy sobie pięć do dziesięciu centymetrów, jeżeli chodzi o tył, na pewno dziesięć centymetrów. Wtedy mamy pewność, że nie przegrzewamy tego urządzenia, nie niszczymy tego urządzenia w żaden sposób. Ale dzisiaj jakby najbardziej basicowo, co do nas dociera i co to jest. Autoklaw klasy medycznej B, tak jak powiedziałem, tylko takowe autoklawy w Polsce dopuszczone są de facto do, do sprzedaży, a tym bardziej akceptowane przez Sanepid. O, może w ten sposób. Akceptowane przez Sanepid, bo mamy oczywiście autoklawy klasy M, klasy S, natomiast te przez Sanepid nie zostaną odebrane. Autoklaw o pojemności ośmiu litrów serii trzy P V występuje również w wersji dwunastolitrowej, osiemnastolitrowej oraz dwudziestodwulitrowej. Tutaj powstaje to zasadnicze pytanie, jaki Państwo posiadacie gabinet, jak dużo macie pakietów do sterylizacji dziennie, czy macie wydzielonego pracownika do przeprowadzenia sterylizacji, czy sami tym się zajmujecie przez cały dzień. To tak naprawdę wpływa na wybór wielkości autoklawu. Jest to zasadnicze i pierwsze pytanie, które zazwyczaj dostaję od klientów dzwoniących do mnie: jaki wybrać, panie Marku, autoklaw?
I tu się zaczyna malutki wywiadzik, mianowicie ilość stanowisk, ilość pracowników, ilość dziennie wykonywanych zabiegów, ilość dziennie potrzebnych pakietów sterylizacyjnych, ile potrzebujecie Państwo czasu na to, żeby, żeby, żeby generalnie spędzić przy autoklawie. <clears throat> Seria trzy P V, czy później omawiana przeze mnie seria trzecia, ma możliwość sterylizacji bez opakowania, ma możliwość sterylizacji wyopakowaniem. Te okresy trwają około do piętnastu minut, z suszeniem plus dwadzieścia minut, tak więc są to autoklawy w miarę szybkie. Nie jest to godzina dziesięć, godzina piętnaście, dwadzieścia w górę. Bez suszenia to jest piętnaście minut zazwyczaj. W temperaturze sto dwadzieścia jeden stopni nawet mniej, ale te wszystkie rzeczy Państwo oczywiście macie opisane w instrukcji obsługi, która jest dołączona do każdego autoklawu i od tego w sumie powinienem zacząć. Autoklaw przyjeżdża w takiej oto formie, co znajduje się w środku, za chwilę do tego dojdziemy. To jest jakby generalnie Wasz przewodnik po całym tym urządzeniu. Jeżeli jeszcze generalnie nie mieliście z tym nic do czynienia, to ta krótka lektura na pewno Państwu we wszystkim pomoże. Zawiera oczywiście pełen opis urządzenia, dane techniczne, pobory mocy i tak dalej i tak dalej. To co najistotniejsze w tego typu dokumentacji <clears throat> i na co powinniście Państwo zwrócić uwagę, bo to będzie Wam potrzebne przy procesie zgłaszania tego w różnych urzędach, o czym opowiem przy następnym razie, ale już powiem, że to musi być. Jest to deklaracja zgodności, A C Declaration of Confirmation, karta gwarancyjna urządzenia oraz musi znajdować się paszport techniczny również wymagany do zgłoszenia takiego urządzenia, jak również dopuszczenie do eksploatacji, czyli tak zwany przegląd zerowy, który nie jest standardem i też na to od razu zwracam uwagę. Ten autoklaw jest gotowy od razu do użycia do pracy, nie musicie nigdzie generalnie go serwisować, on ma przegląd zerowy w cenie. Nie zawsze jest to standard, ale dzisiaj skupmy się <clears throat> na tym, co do Państwa dojeżdża, co tak na, na co tak naprawdę zwracamy uwagę. Przyjechało pudełko, odstało dwadzieścia cztery godziny, powtarzam tak zawsze, ale przy, przyzwyczaiło się urządzenie do warunków panujących w naszym, w naszym, w naszym gabinecie. <clears throat> Wyjęliśmy przy pomocy męża bądź innego y, zaprzyjaźnionego samca y, autoklaw, który waży około czterdzieści kilogramów i nie jest rzeczą lekką, y, i wygląda on właśnie w ten sposób. Jest on podłączony do prądu, ma zasilanie sieciowe dwieście trzydzieści watów, więc tu nic złego się generalnie nie dzieje. Pobór mocy tego urządzenia to tysiąc siedemset pięćdziesiąt watów, tak żeby technikalia wykończyć. I to jest jakby generalnie główna jego zaleta, wada, w sensie prądożerność bądź małożerność prądu, bo to jest to, za co płacicie, jeżeli chodzi o pracę autoklawu, szanowni Państwo, czyli prąd. No bo woda destylowana, już omówiliśmy sobie generalnie, że kosztuje nas grosze. Ta kupowana z butelki trochę więcej, ta z destylatorni dużo, dużo, dużo mniej. Cała inna rzecz to jest po prostu prąd. I od naszego zapasu narzędzi będzie zależało, czy będziemy za ten autoklaw płacili mniej, czy więcej. Nie opłaca włączać się autoklawu i nie można go włączać, jeżeli nie jest on wypełniony minimum w jednej trzeciej, jeżeli chodzi o pakowność tego urządzenia. No, z punktu ekonomicznego w ogóle to się nie opłaca. Nie można też autoklawu przepełniać, przeładowywać, bo wtedy proces sterylizacji jest procesem przeprowadzonym błędnie. Z tego względu, że para wodna nie jest w stanie dotrzeć wszędzie tam, gdzie powinna dotrzeć, spenetrować naszych narzędzi. Nie mamy tak naprawdę pewności, że sterylizacja została przeprowadzona w sposób właściwy. Więc tak musimy dobrać autoklaw do naszego gabinetu, żeby działał on jak najrzadziej, ewentualnie żebyśmy mieli czas na to, żeby go obsługiwać i żeby ta, dopasować tą częstotliwość działania autoklawu do naszych potrzeb. W gabinetach małych, w których mamy jedno stanowisko do dwóch stanowisk, autoklawy ośmio-dwunastolitrowe świetnie się sprawdzają. W autoklawach, w gabinetach dużych, które mają stanowiska plus dwa, plus trzy i tak dalej, i tak dalej, gdzie przemiał tych narzędzi z automatu jest większy, proponujemy autoklawy osiemnasto-dwudziestodwulitrowe, jakby one rozwiązują sprawę. Tutaj pojawia się tak naprawdę kwestia dodatkowego ewentualnie pracownika albo szybkości używania autoklawu. Ale na co zwrócić uwagę? Po kolei. Przyjechał autoklaw, postawiliśmy go u siebie w miejscu docelowym. Patrzymy, czy <clears throat> otwiera się w sposób płynny, czy nie ma żadnych zewnętrznych uszkodzeń, czy wszystko jest dobrze, nie ma żadnych obić, porysowań. Z boku autoklawu wszystkie autoklawy, które my sprzedajemy, wyposażone są w drukarkę termiczną. Mamy taki cymesik, który otwieramy, pociągamy i tutaj po każdym procesie sterylizacji wyskakuje nam wydruk, który dopinamy do dokumentacji, o której też przy okazji przy omawianiu, jak przygotować pakiet, jak to powinno wyglądać. Rada techniczna, zwróćmy uwagę, że rolki termiczne są jednostronne, czyli musimy ją w odpowiedni sposób włożyć. Jeżeli włożymy ją do góry nogami, ten autoklaw po prostu nie będzie wykonywał wydruku, wyrzuci Państwu błąd wydruku. Nie będzie to wina sprzętu, nie będzie to wina urządzenia, będzie to wina błędnego zainstalowania rolki termicznej. Proszę zwrócić uwagę, bo to jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent zgłaszanych awarii, <laughs> jeżeli nazwać to można awarią. Natomiast to jest taki mankamencik, na który warto zwrócić uwagę. Z tyłu autoklawu znajduje się pojemnik na wodę brudną, pojemnik na wodę czystą. Oba te pojemniki wyposażone są w specjalne pławiki, które sygnalizują nam, że tej wody jest bądź za mało, bądź za dużo. Nie uruchomimy autoklawu, jeżeli ten autoklaw nie jest napełniony wodą destylowaną. Powtarzam, wodą destylowaną. Autoklaw wyposażony jest w filtr jakości wody. Jeżeli wykryje on wodę brudną, nie włączy się. Będzie świecił się na czerwono, piszczał, nie chce się włączyć. Jeżeli do wody destylowanej dolejemy jakąś ilość wody z kranu, pewnie jakoś to obejdziemy, ale robimy sobie krzywdę, tak jak powtarzam, nie warto iść na skróty. Destylatorka, dobrej, destylarnia dobrej jakości zapewnia nam działanie tego autoklawu w sposób właściwy. Z boku pomieszczenie na wodę brudną.
W momencie, kiedy autoklaw ma już wody brudnej za dużo, bądź wtedy informuje nas, piszczy, że chce tej wody się pozbyć. Jeżeli ma za mało wody czystej, piszczy, informuje nas, że chce, żeby tą wodę dolać. W momencie, kiedy autoklaw piszczy i chce wody czystej, nie wyłączamy go, dolewamy go, dolewamy wody destylowanej na włączonym autoklawie. Wszystko to, szanowni Państwo, oczywiście w instrukcji obsługi, ale takie zwracam uwagę na rzeczy, które najczęściej wychodzą przy pierwszym uruchomieniu, które powodują, że, że dzwonicie, że coś jest nie tak, autoklaw nie działa. Działa, tylko odpowiednie kroki, jeżeli chodzi o mm, jego uruchomienie. Przód autoklawu, to może jeszcze raz do tego wrócimy. Mam nadzieję, że nie za szybko i kamera nie zwariowała. Yy, bardzo istotny element każdego autoklawu, mianowicie uszczelka dociskająca. Yy, w zapasie otrzymujecie Państwo od razu drugą uszczelkę. Jest to ten element, który potrafi najszybciej nam się w autoklawie zużywać. Musimy mieć wyprofilowany odpowiedni docisk uszczelki do komory, żeby nie powstawała nieszczelność, która uniemożliwi przeprowadzenie te-, testu szczelności. Jeżeli uszczelka wychodzi za mało, dociskamy to ręką, przesuwamy w lewo, w prawo i w tym momencie w ruchu przeciwnym dociskamy, yy, dociskamy dodatkowo yy, uszczelkę. Tak jak jest wyregulowana fabrycznie, powinno być wszystko ok. Gdyby coś się działo, dzwońcie, podpowiemy, jak to zrobić. Zamknięcie autoklawu, zaryglowany, otwarty. Yy, dwa spusty wody. Pierwszy jest to spust wody zużytej, wastewater outlet. Tutaj pozbywamy się wody, która już nam jest niepotrzebna, czyli ta woda, która w procesie destyla-, sterylizacji została przez autoklaw przepuszczona i z wszystkimi brudami jest, jej się pozbywamy. Autoklaw piszczy, mówiąc, że już tego nie chce. Tutaj jest też spust wody czystej. W momencie, kiedy mamy sytuację, w której autoklaw zbyt długo stoi, nie jest używany, wyjechaliście Państwo na wakacje, opróżniamy go, osuszamy tak, żeby ta woda nie krążyła w tych wszystkich przedmiotach. Gwarantuje nam to, że nic złego się nie wydarzy. Tutaj czujnik zamknięcia drzwi. Jeżeli coś by tu nie zadziałało i byśmy tego nie docisnęli, autoklaw, nie damy rady włączyć autoklawu. Jest to opisane, natomiast on gwarantuje, że drzwi są doregulowane w sposób właściwy. Wyjmujemy wnętrze naszego, wnętrze naszego autoklawu. Wygląda w ten sposób. Jest to tuba, w której umieszczamy następnie tackę z narzędziami. Autoklaw wyposażony jest w trzy tacki. Ja może postaram się to Państwu otworzyć, żebyście widzieli, jak wyglądają, jak to wszystko wygląda. Wszystko jest ładnie zafoliowane, przygotowane do pierwszego użycia. Otwieramy to. Och. I w ten oto sposób mamy, dostajemy się do rzeczy, które dostajemy od producenta tych autoklawów przy zakupie. Może jeszcze tak, żeby było prościej. Ok.
Dobrze. Czyli to otrzymujemy od producenta. Wszystko, co znajduje się w autoklawie. Pierwsza sprawa to jest kabel zasilający. Standardowy kabel do zasilania urządzenia. dwieście trzydzieści, włączamy go do środka. Zapasowe dwa bezpieczniki. Szanowni Państwo, autoklawy firmy YESON wyposażone są w bezpieczniki, czyli jeżeli dojdzie do przepięcia, nie używacie list antyprzepięciowych, nie słuchacie się dobrych porad i jednak robicie to, że autoklaw jest podpięty bezpośrednio do gniazdka, jeżeli dojdzie do przepięcia, prawdopodobnie pierwszemu zepsuciu nastąpi bezpiecznik. Instrukcja wymiany bezpiecznika znajduje się również tutaj. Jest to bardzo proste, intuicyjne. W zapasie już mamy takie dwa bezpieczniki, gdyby coś się stało. Tutaj mamy wspomniany przeze mnie wężyk spustowy, dzięki któremu pozbywamy się wody zarówno brudnej, jak i czystej. Wkręcamy ten zaworek sobie do środka, tutaj dokładnie w ten sposób. To jest jeden możliwy ruch. Podłączamy go do tego wężyka i wszystko, całą wodę, cała woda wylatuje z naszego autoklawu. Odłóżmy to na miejsce i w końcu nasze, nasze tacki. Tak wyglądają generalnie tacki autoklawu. Tak jak powiedziałem, są one trzy. Tak więc pakowność naszego autoklawu jest duża. Włącza, włoża, włożymy to do środka. W tym momencie, jeżeli będziemy mieli już pakiety w środku, przygotowanie pakietu i uruchomienia to nasze kolejne spotkanie. Zamykamy autoklaw, jest gotowy do pracy. W momencie, kiedy autoklaw skończy program i powie, że możemy go otworzyć, pamiętajmy, że sterylizujemy to w temperaturze albo sto dwadzieścia jeden, albo temperaturze stu trzydziestu stopni. Używamy specjalnej szpatułki do wyjmowania tego typu rzeczy. Nie róbmy tego ręcznie, nie daj Bóg, możemy się poparzyć, natomiast ta taczka powoduje, że spokojnie ją odkładamy na jakiekolwiek pomieszczenie, podłoże i w tym momencie spokojnie, spokojnie to się nam chwilowo jeszcze studzi, szczególnie jeżeli korzystamy z programu z suszeniem. Wygląd autoklawu, jak sterować, płytka znamionowa, woda brudna, woda czysta, drukarka termiczna również budowana, włącznik, wyłącznik główny autoklawu. No i rzeczy ostatnie do omówienia to jest mianowicie w tym momencie to jest zawór bezpieczeństwa, czyli to urządzenie, które powoduje, że gdyby doszło, nie daj Bóg, do jakiegokolwiek rozszczelnienia bądź wzrostu pary, to ten zawór wypuści nadmiar pary. I to jest ta rzecz, którą potem będzie kontrolował Urząd Dozoru Technicznego, o tym w kolejnym odcinku. I w końcu filtr bakteriobójczy, który wymieniamy raz na około stu cyklów. Warto go częściej tak naprawdę czyścić.
Pomaga nam to zachować generalnie autoklaw w, w czystości. Szanowni Państwo, tak wygląda przyjeżdżający do Was autoklaw firmy YESON, firmy serii trzy P V. Yy, bardzo poręczne, jeżeli chodzi o kompaktowość urządzenia. Tak jak Państwo widzą, jest sprasowane do granic możliwości, yy, jeżeli chodzi o, o jego rozmiary. <clears throat> Omówimy sobie też niedługo takie autoklawy w serii E. Yy, I było i tak przydługo, tak więc serdecznie dziękuję. Przy kolejnym spotkaniu omówimy sobie, jak przygotować wkład odpowiednio, jak prowadzić dokumentację związaną z autoklawem, jakie stosować testy i tak dalej i tak dalej. Dzięki serdeczne, zapraszam.